Witam Państwa na konferencji prasowej Ziemi Jarocińskiej Roberta Kaźmierczaka, kandydata na burmistrza Jarocina. E, Temat tej konferencji to pewno to, co e, bardzo wszystkich nurtuje i to, co jest dla każdego człowieka bardzo istotne, a mianowicie miejsca pracy.
Witam pana Henryka Szymczaka, szefa Unii Wielkopolan w Witaszycach, członka zarządu Unii Wielkopolan, zarządu głównego, tak, Unii Wielkopolan. Szanowni Państwo, dziś na konferencji będziemy chcieli troszeczkę porozmawiać o tym, że jeśli coś ma stać na trzech nogach, to, to musi mieć trzy nogi, bo inaczej się przewróci. Pierwsza noga to jest samorząd, druga noga to jest sektor pozarządowy, trzecia noga to jest biznes, czyli to, to są te trzy nogi, które, które po-, pozwalają, aby, aby, aby normalnie, stabilnie stać i się rozwijać. Te trzy sektory mogą wzaje-, powinny ze sobą współpracować, te trzy sektory mogą się wzajemnie uzupełniać, wzajemnie z siebie korzystać. I nie chodzi tylko o, o to, co, co, o czym najczęściej, czego najczęściej na przykład sektor pozarządowy oczekuje od biznesu, żeby biznes dał pieniądze. Czasem wystarczy, żeby w ramach tego partnerstwa następował przepływ nie tyle pieniędzy, co przepływ wiedzy, kompetencji, narzędzi.
Postaram się w krótki sposób i syntetyczny zapoznać Państwa z samą ideą partnerstwa lokalnego, a następnie odnieść się do konkretnych podstaw pomysłu, które mój przedmówca Państwu wstępnie objaśnił. Otóż mm, mówimy o pewnym zjawisku, które odnosi się do ogólnych procesów, które trwają w tej chwili w strukturze społecznej. Te procesy dają się zauważyć jako pewne idee strukturalizacji społecznej aktywności. One rzeczywiście budowane są na tak zwanym kapitale społecznym, ale przyjmują bardzo konkretne formy. Jedną z nich jest tak zwane partnerstwo lokalne. Konkretnie mówimy również, że jest to pewne grupowe działanie, w którym biorą udział pewne aktywne podmioty z terenu gmin, powiatów, bądź jednej gminy czy jednego powiatu. Stanowią one rzeczywiście o charakterze celowym, określone zrzeszenie, parafowane pewnym porozumieniem. Ukształtowują so, swoją one strukturę działania i strategię, realizując konkretne inicjatywy. Dlaczego powstaje partnerstwo? Za chwilę pokażę Państwu pewien y, y, dorobek krajowy w tym zakresie i konkretne przykłady. Powstaje ono dlatego, że istnieje wo-, wobec aktywności partnerów lokalnych pewne oczekiwanie społeczne przejawiające się w tym, że współpraca w ramach partnerstwa generuje korzyści z posiadanych zasobów.